Trzy małe świnki. Dawno temu w małej niezadbanej chatce mieszkały sobie z mamą trzy małe świnki. Były bardzo biedne, więc postanowiły, że wyruszą w świat w poszukiwaniu fortuny. I tak pierwsza z nich zapakowała ulubione rzeczy, powiedziała mamie i poszła.
Do widzenia!
Nie uszła daleko, gdy zobaczyła ładną, brukowaną drogę.
Cóż za piękna droga! Pójdę nią i dowiem się, co mnie na niej spotka.
Powiedziała pierwsza z nich. Niedługo potem ujrzała człowieka z snopkiem słomy.
Dzień dobry panu.
Przywitała się grzecznie.
Czy mogłabym od pana odkupić ten snopek słomy? Przyda mi się na budowę domku.
Oczywiście, odrzekł człowiek. I tak pierwsza mała świnka dała człowiekowi wszystkie pieniądze za snopek słomy. Potem zabrała się do pracy, zaczęła plątać słomę w pęczki i przymocowywać do kijów. Robiła to tak długo, aż wybudowała ścianę. Wreszcie mała świnka samodzielnie zrobiła przytulny mały domek ze słomy i była bardzo zadowolona. Ale kiedy siedziała w środku i jadła pierwszą kolację, w nowym domku nadszedł zły wilk. Polował przez cały dzień w wielkim lesie, ale nie znalazł nic do jedzenia, więc był bardzo głodny. Nic dziwnego, że kiedy zobaczył malutki, malutki domek świnki, pomyślał.
Wreszcie znalazłem kolację.
Zapukał do drzwi i zawołał.
Mała świnko, otwórz drzwi, pozwól wejść do środka mi.
Pierwsza świnka wyjrzała przez okno, kiedy zobaczyła wielkiego złego wilka. Zawołała.
Nie otworzę drzwi przed tobą, boś jest bardzo złą osobą.
To bardzo rozwścieczyło wilka. Ryknął bardzo głośno.
Ła, jak się napnę i jak dmuchnę, to z twym domkiem będzie grucha.
Ale świnka wciąż nie chciała go wpuścić do środka. Wielki zły wilk sapał i dmuchał tak, tak długo, aż mały domek ze słomy rozsypał się. Pierwsza mała świnka musiała uciekać tak szybko, jak tylko potrafiła, bo inaczej wilk naprawdę by ją zjadł. Wkrótce potem druga mała świnka postanowiła poszukać szczęścia w szerokim świecie. Powiedziała mamie i poszła sobie.
Do widzenia.
Szybko dotarła do wysypanej żwirem drogi.
Jaka przyjemna droga. Może pójdę nią i zobaczę, co mnie na niej spotka.
Pomyślała. Skręciła więc w żwirową drogę. Wkrótce Druga mała świnka spotkała człowieka niosącego wielką walizę patyków.
Dzień dobry panu.
Przywitała się uprzejmie druga mała świnka.
Czy by nie sprzedał mi ten pan wiązek patyków? Oczywiście.
Odpowiedział człowiek. Druga mała świnka dała mu wszystkie pieniądze za patyki. Wzięła wiązkę i zabrała się do pracy. Wkrótce zrobiła z patyków przytulny mały domek. Kiedy tylko druga mała świnka wstawiła frontowe drzwi, nadszedł wielki zły wilk. Zapukał do drzwi i zawołał.
Mała świnko, otwórz drzwi,
Kiedy druga mała świnka wyjrzała przez okno i zobaczyła wielkiego złego wilka, odpowiedziała.
Nie otworzę drzwi przed tobą, boś jest bardzo złą osobą.
To rozwścieczyło wilka. Bardzo głośno ryknął.
Ua! Jak się napnę i jak dmuchnę, to z tym domkiem będzie krucho.
Druga mała świnka bardzo się przestraszyła, ale nie wpuściła wilk. Zły wilk nadął się i dmuchnął. Fukał i dmuchał, duchał i fuchał, fukał i dmuchał. Minęła chwila i zły wilk dmuchnął domek drugiej świnki, który rozpadł się na drobne patyczki. Druga mała świnka musiała uciekać tak szybko, jak tylko potrafiła, bo inaczej zły wilk by ją zjadł na kolację. Niedługo potem trzecia mała świnka postanowiła wyruszyć w świat i poszukiwać swojego szczęścia. Zapakowała swoje ulubione rzeczy i powiedziała mamie.
Do widzenia, do widzenia.
Ruszyła przed siebie. Nie minęło wiele czasu, kiedy zobaczyła wąską drogę.
No to mama spokojnie.
Powiedziała sama do siebie.
Zobaczę, co mnie na nie spotka.
Pomyślała, ruszyła polną drogą. Po pewnym czasie spotkała człowieka niosącego taczkę cegieł.
Dzień dobry panu.
Przywitała się grzecznie trzecia mała świnka.
Czy nie sprzedałby mi pan tych cegieł? Przyda mi się na budowę domu. Oczywiście.
Odpowiedział człowiek. Trzecia mała świnka dała mu wszystkie pieniądze i zabrała się.
Po pewnym czasie wybudowała sobie przytulny domek. Gdy trzecia mała świnka weszła do nowego domku, nadbiegł wielki zły wilk. Zapukał do drzwi i głośno zawołał.
Mała świnko, otwórz drzwi, pozwól wejść do środka mi.
Trzecia mała świnka wyjrzała przez okno, zobaczyła wilka i odpowiedziała.
Nie otworzę drzwi.
Bardzo złą osobą. Wilk bardzo się zdenerwował, słysząc te słowa. Ryknął więc bardzo głośno.
A, jak się napnę i jak dmuchnę, to z twym domkiem będzie krucho.
Potem zaczął fukać i dmuchać, dmuchać i fukać coraz mocniej, ale choć nie wytężał, nie mógł zdmuchnąć małego domku zbudowanego z cegieł. Wdrapał się więc na dach i wsadził głowę do komina.
Wsadziłem już łeb do środka.
Bardzo dobrze, odpowiedziała mała świnka.
Wsadziłem też uszy.
Odgadał się wilk. Bardzo mi miło.
Wsadziłem też także nos do środka.
Straszył wilk. Bardzo dobrze.
Wsadziłem
Spokojnie odpowiedziała trzecia świnka.
już łapy do środka.
Poinformował wilk i zjechał kominem do chatki. Nieoczekiwanie wilk wydał z siebie straszny wyciek, gdyż mała przebiegła świnka ustawiła na palenisku wielki kocioł z wrzątkiem. Wielki zły wilk uciekał z powrotem przez komin najszybciej, jak tylko potrafił, gdyż w przeciwnym razie na pewno ugotowałby się w kotle wrzącej wody. Tak zły wilk uciekł, gdzie wietrz rośnie, a trzecia mała świnka mieszkała sobie szczęśliwie w niewielkim, przytulnym domku z cegieł.